To już czwarta edycja festiwalu biegowego. Dzisiaj po raz kolejny uczestnicy ruszają na trasę. Właśnie przed chwilą wystartował dystans 44 km. O godzinie 16 wystartują zawodnicy na dystansie 22 km, a później na dystansie 12 km. Pogoda nie jest straszna dla biegaczy. Trasa prowadzi głównymi duktami, w przeciwieństwie do innych imprez, które organizujemy. Dzisiaj zawodnicy, uczestnicy mają okazję biec głównymi drogami Nadleśnictwa Kędzierzyn-Koźle. Klasyfikacje różnią się tylko i wyłącznie dystansem. Dystans 44 km pokonuje dwie pętle, a dystans 22 km i 12 jedną pętlę. Ten dystans 44 km to jest taki jeden z najkrótszych dystansów leśnych przełajowych, które organizujemy. Być może musimy go bardziej rozpromować jeszcze. 44 km, czyli to jest troszkę powyżej dystansu maratońskiego, ale taki naprawdę bardzo krótki, bardzo, bardzo krótki dystans ultra. W przeciwieństwie do właśnie innych imprez, o których Pan wspominał, gdzie mamy dystanse nawet do 100 km. Teraz przygotowujemy się właśnie do ultrazuchwałych aktywności, gdzie najdłuższy dystans wydłużyliśmy do 100 km i to będzie pierwszy taki dystans przełajowy tutaj w tej części województwa opolskiego. Jest rozgrywany długi dystans na Biskupiej Kopie, ale to jest już inny teren, górzysty. My organizujemy bieg przełajowy na dystansie 100 km 1 marca. Przyjeżdżają do Kędzierzyna biegacze praktycznie z całej Polski, zwłaszcza na ten długi dystans. Mamy zapisane osoby z Gdyni, z Gdańska, z Krakowa i z wielu, wielu naprawdę innych miast. Przyjeżdżają do Kędzierzyna po to, żeby biegać po naszym lesie i wspaniale się bawić właśnie na naszych imprezach.
Trasa bardzo super przygotowana, malutki deszczyk, ale to nie przeszkadzało do tego, żeby biec z psem. Pies dla psa, ta pogoda idealna, dla mnie też, bo jak dla niego jest idealna pogoda, to dla mnie też. Zachęcam wszystkich do biegu z psem. Biegam już od 4 lat z psem i to zaczęło się od psa, także ta przygoda trwa dalej. Niedawno zostałem wicemistrzem Polski w dog trekkingu, czyli biegu, spaceru z psem po górach. Kolejne plany na przyszłość to start w Mistrzostwach Świata w Anglii Canicross.
Na trasie było dzisiaj troszkę ślisko, ale warunki jednak nie były złe. Była to bardzo szybka trasa do pokonania. Udało się zrobić trzecie miejsce. Moim zdaniem jest to dla mnie wielki sukces tutaj w Kędzierzynie. Biegnę po raz drugi. Wcześniej biegłem na grubej dyszce. No, podoba mi się ten las i myślę, że planuję tutaj kolejne starty w przyszłości. Moje możliwości oceniam na to, co teraz Co udało mu się dzisiaj przebiec. Wydaje mi się, że to jak na mój wiek jest to dobry rezultat. Wiadomo, są lepsi zawodnicy, są gorsi, ale najważniejsze jest to, żeby dalej uczestniczyć w kolejnych zawodach, w kolejnych startach, coś robić w życiu, prawda?
Rewelacyjnie, świetnie, warunki fajne. Myślałem, że będzie więcej błota, było troszkę omijania kałuż, ale wszystko w porządku, także pogoda dopisała, lubię w taką pogodę biegać, bo nie ma tego zmęczenia i jakieś drobne, gdzieś tam jakąś 70 wygrałem, ale to wszystko mniejsze zawody i pierwsze miejsce miałem jeszcze w biegu 24-godzinnym w leśnej dobie. Ukończyłem jeszcze 240 km Lądek Zdrój, także kilka rzeczy tam już mam po drodze, ale no nie jest tego dużo jeszcze.
A
Brat jest lepszy.
może dlatego, że młodszy, a starszy brat dopiero zaczyna, także, ale sukcesywnie goni, także jest ciśnienie. Trasa fajna, mimo że wczoraj, dzisiaj padało, to było dość twardo, błotka było stosunkowo mało, nie?
Tak,
Więcej na łydkach zostało niż było widać. Zawsze powyżej 10 stopni się fajnie biega, ta mrzaweczka, która dzisiaj była, to nawet pomagała, bo tak schładzała, nie przeszkadzało to.
tak, dokładnie. Chłodniej było.
Następny start mamy w Krakowie za 2 tygodnie, no tam będzie można powalczyć i dobry wynik zrobić.
W Krakowie też półmaraton.